Witam serdecznie, jestem LipeGames, a to jest poradnik, jak podłączyć pada od Xboxa do peceta. Najpierw co jest nam potrzebne, to przede wszystkim pad, nadajnik i sterowniki. E, ja sterowniki ma... inaczej, e, ja swoje sterowniki gdzieś zapodziałem, więc muszę je pobrać z, ze strony internetowej. Jeżeli mam oryginalną płytę, radzę też pobrać ze strony internetowej, ponieważ one mogą być nowsze. Więc przede wszystkim właśnie pobieramy, za chwilę widzimy się na ekranie. Do zobaczenia.
Więc dobrze, weszliśmy w naszą przeglądarkę, w oto ten link, oczywiście link w opisie. Wybieramy nasz sprzęt, czyli system operacyjny. Ja mam Windows siedem, sześćdziesiąt cztery bity, więc sobie to zostawiam. Wybieramy język, jaki chcemy, ja biorę angielski i pobieramy. Naciskamy pobierz. Ja już tu mam pobrane. Przede wszystkim instalujemy i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy się w kamerce, wystarczy teraz tylko podłączyć, no i zobaczycie dalej.
Dobrze, więc po pobraniu i zainstalowaniu sterowników podłączamy nasz tutaj nadajnik do naszego laptopa lub komputera. Czekajcie. Dobra, ym, nam tutaj powinno się zaświecić te światełko. Jeśli nam się nie zaświeci, poczekajmy chwilę. Yy, góra dwie minuty. Teraz musimy przytrzymać ten przycisk. Zobaczcie, co, co się stanie. Nasz pad został y, teraz podłączony przez... Znaczy inaczej. Został połączony z tym nadajnikiem. To, inaczej, to zostało połączone z tym. A jeżeli nam się tu będzie cały czas migać, się nic nie stanie. Jednocześnie przytrzymujemy ten przycisk, jak i ten. Dobrze, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym poradniku, jeszcze nie wiem jakim. To jest się zrobi. Do zobaczenia, hejos.